Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacré-Cœur, znajdujemy się na terenie naszego cmentarza parafialnego. Cmentarz parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Bydgoszczy jest oczywiście, jak sama nazwa mówi, cmentarzem wyznaniowym. Gdyby ktoś miał jakiekolwiek wątpliwości, informuje o tym wielki krzyż widniejący na wprost głównego wejścia. Ta kaplica cmentarna, przed którą stoję, jest poświęcona i przeznaczona do kultu Bożego sprawowanego w obrządku naszym katolickim przez duchownych pozostających w łączności ze Stolicą Apostolską i mających ważną jurysdykcję. Cały teren cmentarza jest ziemią poświęconą. Niby jasna sprawa, jednak nie dla wszystkich. Raz po raz zdarzają się takie zakusy, że chciano by tutaj na naszym cmentarzu katolickim, wyznaniowym, jakieś pogrzeby organizować w innych obrzędach, pogrzeby czy to innowiercze, czy jakieś tak zwane świeckie, czyli ceremonie pogańskie, a nie katolickie. Nie dalej jak dzisiaj miałem telefon, dzwoniła do mnie pani z Gazety Pomorskiej, tam jakiś artykuł przygotowuje, wielką sensację z pytaniem, takim z tonem jakiegoś oburzenia, dlaczego nie zgodziłem się na wejście tutaj do środka, do kaplicy, żeby odbył się pogrzeb świecki. Dla mnie jest to rzecz oczywista, że w kaplicy naszej, przeznaczonej do kultu Bożego, katolickiej kaplicy, na katolickim cmentarzu, mają się prawo odbywać ceremonie wyłącznie katolickie. Jest to jasna sprawa. Owszem, można dokonać pochówku, nikomu nie bronię. Jeżeli ktoś ma miejsce na naszym cmentarzu, może pochować, natomiast żadnych tutaj nie godzi się uskuteczniać innowierczych czy pogańskich obrzędów ceremonii. Uszanujmy, to jest ziemia święta dla nas, wierzących katolików. Wyobraźmy sobie, że ktoś by chciał urządzić pogrzeb katolicki na cmentarzu żydowskim czy mahometańskim. Co by to się działo? Przede wszystkim tam by się nie zgodzono w ogóle na pochówek chrześcijanina na tym cmentarzu. Już nie mówiąc o tym, gdybym ja chciał tam wejść w stroju moim duchownym, w szatach liturgicznych z krzyżem i gdzieś chować po katolicku. No to by było Ciekawe, czy uszedłbym z życiem stamtąd. Ale u nas, ale my katolicy pozwalamy sobie na wszystko po prostu. Jeżeli inni zastrzegają sobie prawo, że tylko może być w ich wyznaniu i trzeba uszanować wszystkie ich obyczaje, przepisy, to my posłusznie się do tego dostosowujemy. Oczywiście nikomu na myśl nie przyjdzie protestować, że wchodząc do meczetu na przykład skrzętnie zdejmuje obuwie, prawda, odkłada, czy tam wchodząc na teren cmentarza żydowskiego zakłada sobie nakrycie głowy. No, rozumiemy to, szanujemy obowiązujące tam tradycje tego wyznania. I to jest tolerancja. Ale jeżeli tutaj ja się domagam uszanowania również naszych uczuć katolickich na katolickim cmentarzu, to jest z kolei brak tolerancji. Opamiętajmy się, kochani. My, katolicy, za mocno dajemy się zapędzić gdzieś do kąta, zmarginalizować. A przecież to my jesteśmy, to my katolicy, to my rzymscy katolicy jesteśmy tu w Polsce u siebie. Tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem.